Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszną, szybką do zrobienia i tanią surówkę z cukinii. Cukinia teraz jest w sezonie, więc wykorzystajmy ją najbardziej jak się da. Można zrobić z niej wiele potraw. Na moim kanale znajdziecie dużo przepisów z cukinii, a dzisiaj dodaję przepis na tą pyszną surówkę. Mam nadzieję, że i Wam ona się bardzo spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Robienie mojej surówki zacznę od przygotowania marynaty. Do miseczki wlewam 5 łyżek oliwy z oliwek. Dodam 2,5 łyżki octu winnego z czerwonych winogron. Oczywiście ilość składników możecie dostosować do własnego smaku. Dodam jedną łyżkę płynnego miodu. Wetrę jeden ząbek czosnku. Następnie posiekam jedną małą papryczkę chili, z której najpierw usunę pestki. Papryczkę chili możecie pominąć, dodać suszonej ostrej papryki. Dać jej więcej, mniej. Dostosujcie sobie ilość do waszego smaku i tolerancji na takie ostre jedzenie. Papryczkę posiekam. Ona naszej potrawie doda nie tylko smaku, ale również koloru. I na koniec posiekam kilka gałązek koperku. I oba składniki dodaję do mojej marynaty. Całość doprawię świeżo zmielonym pieprzem, soli już nie dodaję, ponieważ solić będę cukinię. I całość dobrze wymieszam. Gotową marynatę odstawiam na bok i zabieram się za przygotowanie cukinii. Jedną dużą cukinię umyłam, odetnę z niej końcówki. Następnie za pomocą zwykłej obieraczki do warzyw pokroję moją cukinię w plasterki. O takie wstążeczki.
I tak pokrojona jest moja cukinia. Ja tej części z pestkami nie będę wykorzystywała do mojej surówki. I przygotowaną w ten sposób cukinię przekładam do miseczki. Cukinię zasypię łyżeczką soli. Sól dobrze rozprowadzam po cukinii i cukinię odstawiam na 15-20 minut na bok, aby zmiękła i wypuściła sok. Po 20 minutach, jak widzicie, moja cukinia wypuściła sok. Sok odleję i moją cukinię doprawiam przygotowaną wcześniej marynatą. Całość dobrze wymieszam i moja szybka, pyszna, tania surówka jest gotowa. Fantastyczny dodatek do każdego obiadu. Mam nadzieję, że i Wam ta surówka przypadnie do gustu i chętnie ją zrobicie do Waszego obiadu. Ja Wam bardzo ją polecam. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!